Dzień dobry, witajcie. W końcu nadszedł ten czas, by opowiedzieć Wam, co myślę o Halo Infinite, więc nie przedłużając, zaczynajmy! Ta gra powstawała w niesamowitych męczarniach. Oryginalnie Halo Infinite miało być platformą, która będzie wspierana przez dziesięć lat poprzez fabularne ekspansje i duże nowości w rozgrywce sieciowej. Specjalnie dla zrealizowania tego celu miał być stworzony nowy silnik graficzny o nazwie Slipspace, a Microsoft rzucił na całą grę potężne pięćset milionów dolarów. Oczywiście po roku, dwóch plan się zmienił. Proces tworzenia Slipspace porzucono i zaczęto szybko modyfikować silnik z Halo pięć, który i tak był wykorzystywany do prototypowania nowych pomysłów na grę. Skąd ta zmiana, zapytacie? No po pierwsze deadline. Microsoft prowadzi bardzo toksyczną politykę, gdzie zatrudniają stażystów na osiemnaście miesięcy, po czym tylko nielicznym oferują etaty. To oznacza, że w momencie wymiany personelu nowi stażyści dostali w swoje ręce rozwalony silnik graficzny z pustą dokumentacją, w którym muszą się odnaleźć, co oczywiście jeszcze bardziej opóźnia postęp pracy. Gra miała być wydana na premierę nowego Xboxa w dwa tysiące dwudziestym roku, lecz z powodu kowida Free for Free udało się namówić Microsoft, by opóźnić grę o rok, patrząc też na to, że gra była po prostu niegotowa. A zwiastun, który mogliśmy obejrzeć na E trzy, nie spodobał się wielu. Fakt faktem, po sześciu latach produkcji dostajemy grę na rynek. Liznąłem niemal wszystko, co gra oferuje. Przeszliśmy kampanię w koopie na legendarnym, zrobiliśmy w niej sto procent. Wbiłem Onyxa na rankedach, najwyższą rangę. Spędziłem dobre trzysta godzin grając w tą grę, z czego dwieście godzin w trakcie pierwszych trzech sezonów. I mam wiele spostrzeżeń z tych doświadczeń, więc pogadajmy na razie o kampanii. Kampania w tej grze to absolutna definicja średniawy. Po zajebistej misji wprowadzającej prologu, którego przejście zajmuje jakieś półtorej godziny, lądujemy na pierścieniu Zeta, gdzie będzie prowadzony dalszy ciąg kampanii. Jest to pierwsza gra w serii z otwartym światem. I nie mówię tutaj o otwartych misjach, tylko dosłownie mamy do dyspozycji spory obszar pierścienia, po którym będziemy się przemieszczać. Zeta oferuje niestety tylko jedno środowisko, co powoduje na dłuższą metę zmęczenie krajobrazem. I to jest bardzo słabe. Halo jest znane z tego, że misje odbywały się w różnych sceneriach, dawało to graczowi różnorodność, pewien element zaskoczenia. Tutaj natomiast kompletnie tego nie doświadczymy. Ponieważ Infinite to typowa gra open world w stylu gier Ubisoftu, to oczywiście mamy tutaj slop zapychający czas gry. Mamy dziesiątki znajdziek do zdobycia, mamy wieżyczki do rozwalania, mamy zadania poboczne typu uwolnij Marines, podbij posterunek, znajdź chip ulepszający naszego Spartana, czy pokonaj elitarnego przeciwnika. I gdy już ogarniemy to, że ten open world niczym szczególnym się nie wyróżnia, zaczniemy po prostu robić główne misje jedna po drugiej, speedrunując przez świat z użyciem samolotów bądź linki. Misje fabularne same w sobie są bardzo słabe, tak samo jak dialogi.
Fabuła odbywa się po wydarzeniach z Halo pięć, więc Master Chief biega ze swoją nową asystentką nazwaną Broń. Jej charakter niestety nawiązuje do ery TikToka i kompletnego cringe'u, co strasznie nie pasuje do tego poważnego, patriotycznego uniwersum, które Halo posiada. Pierwsze misje uczą nas pewnych aktywności, jakie Zeta Halo oferuje, a później będziemy podbijać podziemne fortece, szukając w sumie nie wiadomo czego, takich jakby myśli, wspomnień dla sztucznej inteligencji. No i tu pojawia się wielki zgrzyt, ponieważ jaki jest sens projektowania otwartego świata, który wizualnie prezentuje się bardzo ładnie, skoro główne misje będziemy robić regularnie w kanałach czy w podziemiach? Kompletnie nie rozumiem tej decyzji, ale dla Free for Free było to jedyne logiczne rozwiązanie, by oferować liniowe misje w starym stylu. No i te misje są kiepskie. Podziemne korytarze są bardzo do siebie podobne. Klasycznie na samym końcu misji czeka na nas duża arena, gdzie będziemy walczyć z falami wrogów lub minibossem. Po ukończeniu misji wracamy na powierzchnię i tak w kółko przez większość czasu. Jeżeli chodzi o sandbox, no to poza klasycznymi broniami dostępne jest też kilkanaście nowych. Problem z arsenałem jest taki, że większość broni jest w sumie bezużyteczna, ale to dla Halo nic nowego. Liczyłem na to, że może tym razem zbalansują karabiny, tak żeby każda broń miała jakąś rolę w rozgrywce. Wykonując misje poboczne, jak na przykład pokonanie przeciwnika elitarnego, możemy zdobywać specjalne punkty, które pozwolą nam przywoływać lepszy ekwipunek w bazie. Oraz możemy odblokować zmodyfikowane wersje broni, na przykład rakietnicę, która ma samonaprowadzanie, albo snajperkę, która strzela trzy razy szybciej. Ogólnie jest tego sporo. Na całej mapie rozsiane są też chipy, które dobrze by było pozbierać, ponieważ możemy na, za nie ulepszać naszego Master Chiefa, a raczej jego gadżety, co zdarza się po raz pierwszy w historii tej serii. Czy to pancerz możemy ulepszyć, czy linkę, którą przyciągamy się do przedmiotów, czy jetpacka z Halo pięć. Ukończenie kampanii w koopie na legendarnym na sto procent zajęło nam około piętnastu godzin i powiem szczerze, że jakbym miał to grać solo, to powiedziałbym, że ta kampania była fatalna. Natomiast koop tradycyjnie potrafi uratować każdą grę komputerową. Warto tutaj wspomnieć, że kampania w koopie nie była dostępna na premierę gry, pomimo wielu obietnic twórców. By doczekać się tej jakże podstawowej funkcjonalności każdego Halo, musieliśmy poczekać aż jedenaście miesięcy od premiery. Ale się doczekaliśmy i koop bardzo ratuje tą kampanię. No to teraz multiplayer. Moi drodzy, Tu się tak naprawdę zaczyna ten materiał. Halo Infinite to pierwsza gra w serii, która zaoferowała tryby wieloosobowe w formacie free to play. Pobierasz grę z Xboxa lub Steam i masz pełny dostęp do trybu sieciowego. Multiplayer, jaki widzimy teraz, znacznie się różni od tego, który był na premierę. Wynika to z tego, że jest to gra live service, więc praktycznie co sezon są zmiany. Ta sezonowość oczywiście nie szła tak idealnie. Pierwszy sezon w grze trwał sześć miesięcy zamiast trzech, a drugi sezon trwał aż miesięcy jedenaście. Później oczywiście temat się rozpędzał aż do piątego sezonu, który sezonem był ostatnim. Firma uznała, że nie ma sensu robić sezonów, bo i tak zabili już gierkę i przechodzą na mniejsze, comiesięczne operacje, które będą w dziewięćdziesięciu procentach polegać na treściach, które stworzyła społeczność. Ta gra na premierę była strasznie uboga w zawartość. Halo znane jest z tego, że multiplayer jest pełny różnorodności. Dziesiątki map, dziesiątki trybów, playlist, masa gier rankingowych. Jak było tutaj? Cienko. Na premierę dostępne były tylko cztery playlisty i nie było nawet Team Deathmatcha. Żeby trafić na ten jakże podstawowy tryb rozgrywki, miałeś dwadzieścia pięć procent szans, że wypadnie on w playliście Quick Play. Ponad miesiąc po premierze dostaliśmy co prawda oddzielną playlistę Team Deathmatch oraz F F A i S W A T. Map było bardzo mało na start, zaledwie trzy gościły w trybie masywnym i siedem w trybach standardowych. To, co jest bardzo słabe w tej grze, to to, że nawet te oryginalne pięć sezonów niewiele w tej grze zmieniło pod kątem treści. Dopiero moment, w którym dodano edytor map Forge, który pojawił się z trzecim sezonem gry, ponad rok po premierze, pozwolił na ożywienie gierki poprzez nawiązywanie współpracy i dodawanie map społeczności do oficjalnych playlist. Dzięki tej współpracy obecnie Quick Play posiada ponad sześćdziesiąt map do gry. To, co było dla mnie absolutnym szokiem w tamtym okresie, to to, że Free for Free nie wyciągnęło absolutnie żadnych lekcji z przeszłości. Halo Master Chief Collection posiada taki fajny bajer o nazwie Match Composer i to działa tak, że tryby gry są pogrupowane w foldery o podobnym charakterze. I my jako gracze możemy wybrać, w których folderach chcemy szukać meczu. I to jest fajne, bo szukamy meczu w wielu playlistach naraz, co znacznie skraca czas oczekiwania na mecz. Infinite tego systemu nie było przez ponad trzy lata, więc gracze bardzo mocno się podzielili na zwolenników konkretnych playlist, w których szukają meczu, co powodowało, że oczekiwanie na mecz rosło z tygodnia na tydzień. Dzisiaj, jeżeli chcesz pograć w Halko, no to sorry, ale za bardzo nie pograsz, bo niemal wszystkie playlisty w Europie są martwe i musisz liczyć na łut szczęścia, że uda Ci się znaleźć mecz P V P w naszym regionie.
I to mnie bardzo smuci, bo ja bardzo lubię grać w Halo. Później fakt faktem dodali Match Composer do gry, ale nie działa on tak, jakbyśmy chcieli, ponieważ tutaj zamiast sensownie pogrupować te tryby ze sobą, to mamy wielki burdel w playliście i wewnątrz niej decydujemy, które konkretnie tryby nam się nie podobają. Więc ja na przykład wywaliłem ponad połowę trybów dostępnych w Quick Play, bo ich nie lubię, by dobrze się bawić ze znajomymi. Oprócz trybu multiplayer dostępny jest też Firefight, który jak niemal wszystko w tej grze został dodany lata po premierze. I Firefight to tryb kooperacyjny, gdzie walczymy przeciwko falom potworów. Fajne do pochillowania na jakiś czas. Jeżeli chodzi o pętlę rozgrywki w trybie sieciowym, to bez wątpienia jest to najlepszy element gry, choć nie jest on pozbawiony wad. W pierwszym miesiącu oporowo grałem w tą grę z uśmiechem na twarzy po sześć osiem godzin dziennie, bo strasznie podobał mi się fundament gry. Halo Infinite to świetny balans pomiędzy klasycznymi odsłonami a tymi nowymi, blendując ze sobą najlepsze elementy wszystkich gier. Nadal jest to drużynowy arena shooter, gdzie musimy dbać o kontrolę na mapie poprzez strzeżenie i podnoszenie lepszych broni, gadżetów i bonusów, które pojawiają się w wyznaczonych miejscach na mapie. Movement jest soczysty. Możemy biegać, skakać, łapać się krawędzi, robić crouch jumpy, slidy, slide jumpy, slide crouch jumpy i nie tylko. Halo to gra, w której czas zabójstwa jest spory, więc bardzo ważna jest precyzja, by utrzymać celownik na przeciwniku kilka sekund, by wszystkie pociski w niego wleciały. Gdy zdejmiemy przeciwnikowi osłonę, z większości broni możemy takiego delikwenta pokonać jednym strzałem w głowę. Bieganie w Halo zawsze było kontrowersyjnym tematem. Pierwsze trzy gry nie miały sprintu i było zajebiście. Od Halo Reach sprint jest. Moim zdaniem w Infinite sprint jest kompletnie niepotrzebny. Wyobraźcie sobie C S A ze sprintem, jakby to wyglądało. Bieganie jest tylko o dziesięć procent szybsze niż chód, ze sprintu możesz co prawda zrobić slajd, ale za to wolniej wyciągasz broń. No i w odróżnieniu od Halo pięć, gdzie nie można było się leczyć w biegu, tutaj można. Co powoduje, że gracze często uciekają od przeciwnika, gdy są pewni, że przegrają pojedynek. I to jest moim zdaniem słabe, bo tutaj wiele graczy po prostu nie ma jaj walczyć do końca. Ze względu na dodanie sprintu do gry praktycznie wszystkie mapy, które zostały dodane po premierze, są teraz wielkich rozmiarów, co wywołuje też spore pustki, ponieważ mapy są przydzielone do złych playlist. W Halo Infinite możemy zagrać w formacie każdy na każdego, dwa na dwa, cztery na cztery, osiem na osiem oraz dwanaście na dwanaście. I jest tak, że na przykład mapa, gdzie, która spokojnie pomieściłaby szesnastu graczy, jest grana w trybie cztery na cztery albo nawet dwa na dwa, co jest mega słabe. To jest jedna z przyczyn, dlaczego w Halo najczęściej grałem rankedy, bo tam selekcja map ma sens. I to też jest dziwne, że tylko mapy po premierze są takie masywne. Mapy startowe były mocno budowane pod e-sport, więc w cztery na cztery musiały mieć idealne flow.
Z mojej perspektywy fana, ja zawsze uwielbiałem grać w rankedy w Halo, nie tylko ze względu na rangę, którą się zdobywa za wygrane, ale też ze względu na panujące w tej playliście zasady. Ponieważ Halo, podobnie jak Call of Duty, mocno oddziela gameplay casualowy od turniejowego i w grach rankingowych moim zdaniem obowiązuje o wiele lepszy ruleset, przez co gra się o wiele przyjemniej. Przykładowo na rankedach nie ma radaru, który dosłownie pokazuje Ci, gdzie są przeciwnicy, co kompletnie eliminuje potrzebę sprawdzania mapy. Na rankedach jest też o wiele lepsza selekcja map. No i na rankedach masz normalną broń startową, Bandit Evo, który zastąpił kiedyś wysłużone Battle Rifle. Dobór trybów rozgrywki jest mocno kontrowersyjny. Jest ich po prostu za dużo. A po drugie, większość trybów nie ma nawet nic wspólnego z pokazem skilla. Ale pomimo tego jest super, bo każdy może sobie znaleźć swoją ulubioną playlistę i sobie na niej grać. Nie ukrywam, że chciałbym zasady rankingowe widzieć też w trybach nierankingowych dla zapewnienia pewnej spójności w grze, ale się chyba nie doczekam. Rozgrywka przez matchmaking to nie jedyna rzecz, jaką można doświadczyć w Halo Infinite. Ponad rok po premierze do gry dodano pokoje społeczności. Każdy może założyć pokój, zaprosić znajomych lub otworzyć lobby dla wszystkich. Ponieważ gra posiada edytor map i trybów, możemy w kilka sekund pobrać mod od społeczności, grać i nawet zarabiać trochę punktów doświadczenia. No i skoro już mówimy o punktach doświadczenia, to ta gra na premierę miała najgorszy system progresji w historii strzelanek. Serio, to był absolutny ściek powodujący, że ludzie rzucili grę i nigdy do niej nie wrócili. System został przebudowany dopiero dwa lata po premierze. Dwa lata! Dwa lata, kurwa! Kto tam w ogóle zarządzał priorytetami? To powinien być numer jeden na liście rzeczy do zrobienia. Gdy gra startowała, progresja istniała tylko i wyłącznie w formie Battle Passa. Był darmowy i płatny, sto poziomów i każdy poziom wymagał zdobycia tysiąca expa. Punkty mogliśmy zdobyć tylko i wyłącznie poprzez wykonywanie misji tygodniowych, których było łącznie dwadzieścia jeden. Mogliśmy mieć aktywne trzy misje przy darmowej przepustce lub cztery przy płatnej. Niestety wymagały one takich głupot, że gracze zamiast normalnie grać, specjalnie rujnowali mecze, bo musieli podnieść specjalną broń albo trafić na specjalny tryb. Gra w żaden sposób nie wynagradzała tego, jak dobrze grasz, co było dla mnie mega śmieszne, bo wewnątrz meczu zbierało się punkty za różne akcje, tak jak w kodzie. Ale tutaj nie przekładały się one w żaden sposób na doświadczenie. Żeby było śmieszniej, jeżeli zdążysz w ciągu tygodnia wykonać wszystkie dwadzieścia jeden zadań, co było mega hardkorowe, dostawałeś ekskluzywną nagrodę kosmetyczną. Battle Passy nie przepadały, więc jeżeli przegapiłeś sezon, to możesz sobie teraz wejść i kupić stary Battle Pass do levelowania. A jak kupiłeś go wcześniej i nie skończyłeś, spoko, możesz go kontynuować nawet jeżeli sezon dobiegł końca. Tu akurat bardzo spoko. Aktualnie jak odpalicie gierkę, to progresja wygląda zupełnie inaczej.
Mamy dwa oddzielne systemy punktów doświadczenia. Mamy B X P, czyli punkty do Battle Passa, oraz C X P, czyli punkty kariery. Kariera to zwykły system levelowania znany z innych części, gdzie zbieramy punkty, które zdobywamy w meczu, czyli te, o których mówiłem wcześniej. Te punkty przekładają się teraz na level konta. Gdy osiągniemy maksymalny poziom w grze, czyli odznakę bohatera, dostaniemy nagrody kosmetyczne. A tak to tylko ikona poziomu się zmienia. To, co jest bardzo słabe, to to, że punkty nie działały wstecz, więc moje dwieście godzin poszło do kosza i musiałem zbierać punkty od zera. Punkty Battle Passa zbieramy już nie tylko za wyzwania, których jest o wiele mniej i są bardziej basicowe, ale też za ukończenie i wygranie meczu, za bycie M V P lub za stanięcie na podium. Od kiedy sezony zostały zastąpione operacjami, przepustki są teraz znacznie krótsze. Te sezonowe miały sto poziomów, a operacje teraz mają pięćdziesiąt lub dwadzieścia. I tutaj się zatrzymajmy na chwilę, bo to jest niepotrzebnie skomplikowane. Na start kwartału pojawia się przepustka premium zawierająca pięćdziesiąt nagród. Jeżeli go nie kupisz w ciągu miesiąca, to on przepada na amen. Czyli teraz twórcy nieironicznie dodali do gry to, czego unikali od premiery gry i wielokrotnie krytykowali branżę w wywiadach za dodawanie FOMO. Ale dla balansu miesiąc i dwa miesiące później wychodzą darmowe mini Battle Passy, które mają po dwadzieścia nagród. I jeżeli nie zdążysz ich zrobić, to potem możesz kupić do nich dostęp. Ot taka sprytna monetyzacja. To, co przepadło w ramach FOMO, ma szansę pojawić się w nowym sklepiku w grze o nazwie Exchange. Wewnątrz Exchange rotują zagubione nagrody z przeszłości, które można kupić teraz za nową walutę w grze, którą zbieramy za darmo lub możemy sobie kupić za prawdziwe pieniądze. Te nowe żetony dostaję praktycznie za każdy level up konta, za ukończenie wszystkich wyzwań tygodnia i w przepustkach. Od razu zaznaczam, że grind jest potężny, by dostać z Exchange coś fajnego, więc nie dajcie się nabrać, że Free for Free to wasz wielki przyjaciel. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że większość tych kosmetyków nawet nie jest warta zdobywania, a co dopiero kupowania. Ceny skinów w sklepie za Real Money są zdecydowanie przesadzone, a skórki w grze ograniczają się najczęściej do zmiany kolorków, shaderów, tak jak w Destiny dwa. Istnieją co prawda mastercrafty, czyli specjalne modele broni, które nie tylko wyglądają, ale też brzmią inaczej, ale większość z nich można kupić tylko za prawdziwą kasę, albo już wcale, bo było FOMO i się spóźniłeś. Podsumowując ten długi materiał, kochani, Halo Infinite to gra, z którą walczę w mojej głowie. Jedną nogą stoję po stronie wielbicieli tej gry, którzy niesamowicie się cieszą każdą pozytywną rzeczą, funkcją, momentem, jaki doświadczyli w tej grze. Drugą nogą stoję po stronie ludzi, którzy rzucili tą grę w kąt, bo rozwijała się w złą stronę. I na każdym kroku było widać, że oni nie wiedzą lub nie mogą, bo biznesmen z Microsoftu powiedział nie i koniec. Halo Infinite to gra, którą na pewno zapamiętam do końca moich dni.
I osobiście ubolewam nad tym, że ta seria strzelanek jest taka martwa w Europie. Może kiedyś nadejdzie moment, gdzie nie będę mieć pomysłu, w co grać. I wtedy ponownie pobiorę Halo i zmuszę się do wbicia odznaki bohatera. Tak jak w Halo Master Chief Collection odblokowałem wszystkie możliwe kosmetyki w grze. I było fajnie, dobrze się bawiłem. Halo Infinite dostaje ode mnie trzy gwiazdki. To jest gra, która mogła mieć tych gwiazdek pięć. Ale three four three Industries i Microsoft po raz czwarty już zjebali sprawę. Jebać Microsoft. Do widzenia.